No słuchajcie, jesteśmy rozbici w nietypowym miejscu. Jedziemy zwiedzić miasteczko. Jesteśmy w Ligurii. Do miasteczka mamy jakieś trzy kilometry. Także czeka nas dzisiaj mały spacer. Szkoda, że nie jest bliżej, ale i tak cieszymy się, że w ogóle udało się znaleźć jakikolwiek kemping, bo był bardzo duży, duży problem. Dobra, nabieramy tempa i uciekamy. Jak będzie coś ładniejszego niż tutaj wyjście spod autostrady, <laughs> dam znać i coś wam nakręcę, coś wam opowiem. Z tego, co widzieliśmy, to będzie pięknie. To miasteczko. Zaraz sprawdzę dokładną nazwę i wam powiem, gdzie jesteśmy. Kemping to Fossa Lupara. U góry mamy autostradę. Tutaj chyba. O, tutaj jest ten kemping też. A my maszerujemy. Zostawiliśmy naszą cudowną Toskanię, w której mega, mega odpoczywaliśmy. Bardzo mi się podobały nawet te odcinki, gdzie przejeżdżaliśmy z miasteczka do miasteczka i było to wszystko bajeczne. Czasami się gdzieś w miejscach klimatycznych e, zatrzymywaliśmy. Robiliśmy fajne ujęcia. W każdym tym miasteczku gdzieś był punkt panoramiczny, ale tutaj jest coś nowego. Tutaj mamy, e, tak jak Ala czytała, te Alpy. No i klimat też jest fajny i ciekawy. Zobaczymy, co będzie w miasteczku. Słuchajcie, jedyne, idziemy miasteczkiem, idziemy do centrum. No mamy, ile jeszcze, Jeremi? Kilometr, tak? Jeszcze mamy kilometr. E, ale no widzimy tu fajnie, bo widzimy, gdzie są sklepy, jak to wygląda. Fajne, już widzieliśmy stoiska z owocami. No ale nie pomidorami, bajecznymi pomidorami.
Pomidorami.
No takiego pomidora to bym normalnie schrupał samego. No ale nic nie kupujemy, bo nie chcemy nosić, chcemy zwiedzić miasteczko. Dzisiaj zresztą niedziela, ale jeszcze wszystko potwierane. Przed chwilą sklep minęliśmy i też był otwarty. Ale co ja chciałem powiedzieć? Eee, że w kempingu mamy fajny internet i odpaliłem sobie mm, YouTube'a. I od razu co mi się wyświetliło, to drzewo na kamperze kanału Nasz Karawaning. Z tego co wiem i domyślam się, to jak my byliśmy w Rzymie, mm, motory, jak my byliśmy w Rzymie i bolało nas ucho, to nasz karawaning był nad Gardą. I tam ponoć były burze i ulewy, eee, bo kanał Kamperek Van pisał do nas, czy wszystko u nas w porządku, bo nad Gardą wielkie burze. Jak wrócimy na kemping, obejrzę sobie odcinek i no nasz odcinek będzie pewnie dużo później, ale z samej miniaturki widziałem, że po tej burzy zakończyli swoją wyprawę. No u nas był jednego dnia deszcz w Pizie, ale to był deszczyk, to nie była burza. Po prostu od czwartej w nocy padało delikatnie. Zresztą odcinek, kto chce, to zapraszamy na odcinek z deszczu pod namiotem. A my dalej spacerujemy do centrum miasteczka w Ligurii. A winny jestem wam informację, że idziemy do miasteczka Sestri Levante. Tak to miasteczko dokładnie się nazywa. Idziemy dalej. Zbliżamy się do Starego Miasta. Już fajnych uliczek, także jesteśmy chyba w ścisłym centrum. Przejdziemy na drugą stronę. Musimy znaleźć przejście. Tam jest chyba. Tak, światła są. Okej. No i mamy urocze centrum, Stare Miasto. Fajne uliczki. Dosyć fajny, ciekawy kurort nadmorski. Klimacik jest bardzo przyjemny i fajny. Świeci mocno słońce.
Chyba pierwszy raz zobaczymy morze. Tam przejście jest. W sumie chyba pierwszy raz na tym wyjeździe będziemy nad morzem. Ojejku, plaża pierwszy raz. W tamtym roku dużo tej plaży było, bo i w Espinho, i w Nazaré. No i na wybrzeżu Algarve. Ole pięknie. Ole pięknie. Zobaczcie, taka plaża i dookoła góry. Cudowna Liguria. Pięknie. Zobaczcie, jaki cudowny klimat. Mega, mega. To jest coś niesamowitego. Te fale dosyć duże. Antek chce chociaż nogi pomoczyć. Zadowolony. Ale tu pięknie, słuchajcie. Mega, mega klimat. Podoba mi się. Bardzo ciekawe budynki, takie inne. No my jeszcze takich nie widzieliśmy, bo na pewno różnią się od... Są te, ten taki ceglasty kolor, nie? Tych kamienic.
Przypominają trochę lazurowe wybrzeże Cannes.
Tak, tak. No mi się też od razu Cannes skojarzyło. O, zobaczcie, tu jest fajna też plaża, nie? Ale Jeremi. Idziemy, nam pani w recepcji poleciła jakieś najbardziej urokliwe miejsce. I idziemy to zobaczyć. Tak, tak. O, leżycie ten. Lody. Już niedługo.
Mi się bardzo te namalowane ten. Już
Aha, te cegły, tak? Namalowane na budynkach. No, tak, wygląda to, jakby to było wypukłe, a tak jest namalowane. Ale restauracja.
No i fajnie tutaj.
O lolo. Ale klimat. Ale klimacik. A tam będzie chyba ta ścieżka na ten punkt widokowy.
Co ja będę musiał wykąpać?
Niesamowicie. No chyba teraz, nie?
On nie zapada w ziemię czy
Musiał wejść. Nie wytrzyma.
Za zimno.
Zimno dla ciebie? Ty chciałeś potok górski.
A małe te fale są, nie opyla się. Dobra, to...
Ależ tu pięknie to wygląda. Do tego zachodzi słońce. Szkoda trochę ujęcia mamy pod słońce dosyć mocno. Tak prezentuje się ta zatoczka w tym miasteczku. Idziemy jeszcze na punkt widokowy. Same miasteczko też fajne. Tak jak Ala powiedziała, trochę przypomina Cannes na Lazurowym Wybrzeżu. Tu widać, można zobaczyć, zejść na tą dziką plażę. Fajny, fajny klimat. Mm, cudowne miejsce. Oj, tam z drugiej strony widać i faktycznie.
Tam widzimy te Alpy Liguryjskie. Liguria. Szkoda, że troszkę pod słońce. Ale klimacik bajka. Tu się ktoś kąpie w ogóle. No, widoki niesamowite. Tu wyżej jeszcze bardziej widać te wybrzeże. Cudownie. Rano pewnie <clears throat> słońce jest z drugiej strony i te kamienice super, super by się prezentowały. Niesamowite te widoki. Fajnie. Całkiem inny klimat niż Toskania. Inni w ogóle turyści. Słońce mocno daje. Też trochę mi się przypomina Carvoeiro w Portugalii. Gdzie też z takiego wzniesienia można było zobaczyć e, piękne te kamieniczki i piękne budynki miasta. Tutaj fajne ujęcia by wyszły, ale pewnie rano, jakby słońce oświetlały te budynki, a nie świeciły mi prosto w GoPro. Cudny. Cudowny klimat.
Tutaj są takie prawie gotowe.
Strasznie dużo turystów. Ale klimat bardzo fajny. Musimy zamówić pizzę. Więc tak, wzięliśmy margaritę prosciutto, jedenaście euro. To jest fajne tu we Włoszech. pięć i sześć euro i najemy się.
Że jak tam fajnie robimy.
Mm.
Balansują. Stół.
Taki gospodarz.
On leżał tutaj, jak szliśmy, to leżał na tym, nie?
Tak, tak.
Psa będziesz nagrywał.
No tak. Dwie gorące pizze, idziemy na kemping. Zrobimy sobie kolację.
Ale prawdziwa pizzeria.
No.
Fabryka pizzy, można powiedzieć.
I fajnie, bo odeszliśmy jakiś tam kilometr od tego centrum i tutaj fajne takie lokalne pizzerie.
Panie się uwijały jak mróweczki.
No, pań...
Taniej.
No, tak no.
No tanie, ale też panie też fajnie robiły przy nas na oczach tak
Tak, tak. Opalane węglem piec,
drewno.
Drewno.
drewnem.
Pani dokładała, nie?
Tak, tak.
No, ale pachnie.
Ja jestem naczelny nadzorowy. Psem jestem. No, no.
Dobrze.
Na, nadaje się, nadaje się.
I docieramy na kemping. Tu nawet ludzie z zewnątrz przychodzą do restauracji, także ktoś przy piłkarzykach.
No coś się boję tego ping-ponga.
No. Pewnie będzie się działo.
Słyszymy pojedynek.
Lepiej do południa chyba. Kończymy dzień pyszną pizzą włoską. Prosto z pieca opalanego drzewem. Rewelacja. Miłego wieczoru. Ostatnie ujęcia tego cudownego miejsca.